Siostry Łazarza posłały do Jezusa wiadomość: Panie, oto choruje ten, którego Ty kochasz. Jezus, usłyszawszy to, rzekł: Choroba ta nie zmierza ku śmierci, ale ku chwale Bożej, aby dzięki niej Syn Boży został otoczony chwałą. A Jezus miłował Martę, jej siostrę i Łazarza. Mimo jednak, że słyszał o jego chorobie, zatrzymał się przez 2 dni w miejscu pobytu. Dopiero potem powiedział do swoich uczniów: Chodźmy znów do Judei. Kiedy Jezus tam przybył, zastał Łazarza już od 4 dni spoczywającego w grobie. Kiedy zaś Marta dowiedziała się, że Jezus nadchodzi, wyszła mu na spotkanie. Maria zaś siedziała w domu. Marta rzekła do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Lecz i teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, o cokolwiek byś prosił Boga. Rzekł do niej Jezus: Brat twój zmartwychwstanie. Rzekła Marta do niego: Wiem, że zmartwychwstanie w czasie zmartwychwstania, w dniu ostatecznym. Rzekł do niej Jezus: Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to? Odpowiedziała mu: Tak, Panie. Ja wciąż wierzę, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boży, który miał przyjść na świat. Jezus wzruszył się w duchu, rozrzewnił i zapytał: Gdzieście go położyli? Odpowiedzieli mu: Panie, chodź i zobacz. Jezus zapłakał, a Żydzi rzekli: Oto jak go miłował. Niektórzy z nich powiedzieli: Czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, by on nie umarł? A Jezus ponownie, okazując wzruszenie głębokie, przyszedł do grobu. Była to pieczara, a na niej spoczywał kamień. Jezus rzekł: Usuńcie kamień. Siostra zmarłego Marta rzekła do niego: Panie, już cuchnie, leży bowiem od 4 dni w grobie. Jezus rzekł do niej: Czyż nie powiedziałem ci, że jeśli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą?
Usunięto więc kamień. Jezus wzniósł oczy do góry i rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, żeś mnie wysłuchał. Ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz, ale ze względu na otaczający mnie lud to powiedziałem, aby uwierzyli, żeś Ty mnie posłał. To powiedziawszy, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz! I wyszedł zmarły, mając nogi i ręce powiązane opaskami, a twarz jego była zawinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić. Wielu więc pośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Oto słowo Pańskie. Bracia i siostry, dziś w tej liturgii słowa powtarzał się ten element, symbol i nie tylko symbol, ale też taka przykra rzeczywistość, najbardziej chyba skandaliczna na tej planecie, jaką jest grób. I widzimy, że wobec tego grobu, wobec tej zapory, jaka stanie przed istnieniem każdego z nas, Bóg nie jest ani obojętny, ani bezsilny. Mamy taką wiarę, że tak jest. Że mimo to, że nasze życie jest przerywane w tym biologicznym ciągu, ono może być wskrzeszone, a nawet jeszcze raz odtworzone. I że ten, który stworzył ten świat, ma moc go odtworzyć. Mamy taką wiarę. Istnieją jednak pewne warunki tego odtworzenia. Pan Bóg nie chciałby stworzyć jeszcze raz takiego raju, w którym mógłby być możliwy grzech, który by znowu wszystko zniszczył i znowu musielibyśmy cierpieć w wieczności. Więc zanim dopuści nas do tego życia wiecznego w sobie, na tym świecie prosi nas, błaga, umiera, cierpi i ciągle o tym przypomina, żebyśmy się pozbywali grzechów, które ciągle gdzieś w nas się produkują i przyklejają, tworzą. I wszyscy tego doświadczamy. Nie ma na tym świecie ludzi bezgrzesznych, ale Bóg nie oczekuje od nas bezgrzeszności, bo wie, że to jest niemożliwe, tylko oczekuje prawdy, pozbywania się tych grzechów, wyznawania ich. I jest skory do tego i hojny w przebaczanie.
Jednym z podstawowych warunków przebaczenia jest żal, skrucha. Jest to conditio sine qua non każdej spowiedzi. Właściwie spowiedź byłaby nieważna, gdyby była bez żalu, bez skruchy, bez prawdziwego wyrzeczenia się w duchu czynów, których dopuściliśmy się. Nawet gdybyśmy formalnie wszystko przeżyli przy spowiedzi tak jak trzeba, od A do Z, począwszy od rachunku sumienia, a skończywszy na przeżegnaniu się prawą ręką, a nie lewą, to jeśli by zabrakło tego elementu, spowiedź byłaby po prostu niewłaściwa, najdelikatniej mówiąc. Nie byłoby przebaczenia. Bóg przywiązuje ogromną uwagę do tego, czy naprawdę żałujemy swoich win, czy tylko formalnie oddajemy je na sposób może potrzeby fizjologicznej. To jest dla Niego bardzo ważne. I czytając w katechizmie Kościoła katolickiego o skrusze, dowiadujemy się z tego dokumentu, że istnieją dwa rodzaje skruchy, zwane po łacinie contritio i attritio. Żal doskonały i niedoskonały. Ten niedoskonały żal jest spowodowany lękiem przed konsekwencjami grzechu. Czyli po prostu miłością do siebie. Jeśli w ogóle ktoś ma jakąś podstawową, fundamentalną miłość do siebie, to powinien się lękać konsekwencji swoich win. Bo grzech jest łonem nieszczęść. Każdy grzech po prostu produkuje konsekwencje, które wcześniej czy później nas mogą dopaść, ale nie muszą. Bo znowu Bóg może nam przyjść w sukurs, czyli w pomoc. I ten żal nie jest doskonały, ale już wystarczający do spowiedzi, jeśli człowiek przynajmniej boi się o własną skórę, że to, czego się dopuścił, przyniesie po jakimś czasie albo w najbliższym czasie bardzo złe skutki. I dla niego, i dla innych. Jest żal doskonalszy, on jest z miłości do Boga. On jest spowodowany tym lękiem przed utratą kogoś, kogo się bardzo kocha, albo kogoś, kto nas bardzo kocha. To jest jakby wyższy poziom żalu i on jest tak doskonały w oczach Bożych, że on automatycznie gładzi grzechy i konsekwencje. I dzisiaj w tekście zobaczyliśmy, jak Jezus staje przed grobem i się wzrusza. O co tu chodzi? Tylko na tym się skupię, żeby nie przedłużać mojej przemowy. Jak powiedziałem, grzech jest śmiercią, gdyż odrywa nas od życia, które jest w Bogu. On jest źródłem życia. I tego doczesnego, i wiecznego. Każdego życia. Życia rośliny i życia anioła.
W momencie, kiedy odrywamy się od Boga, następuje zamieranie. Zupełnie tak jak w owocu, który jest odrywany od gałęzi drzewa, zaczyna się proces zamierania. Stąd taka metafora w Księdze Rodzaju, że ten pierwszy grzech polegał na oderwaniu owocu. Oczywiście, że nie chodziło o jabłka czy o gruszki. Chodziło o pewne wyrażenie myśli, że człowiek zostaje oderwany jako owoc od drzewa, czyli od Boga, od życia. I wtedy już są konsekwencje nieuniknione. Gnicie, robactwo, śmierć. I tak było. I Bóg oczekuje od nas takiej dyspozycji wewnętrznej, żebyśmy mieli w sobie obawę przed grzechem, bo my tracimy Jego, a On nas. Już nie mówiąc, że tracimy samych siebie. Zupełnie taką obawę powinniśmy mieć przed śmiercią, przed grzechem, jaką ma człowiek, który idzie drogą i widzi, że się wąż gdzieś tam pałęta po drodze pomiędzy kamieniami i on nie postawi tam nogi, bo się boi, że zostanie ukąszony. I słusznie. Byłby jakimś nieodpowiedzialnym człowiekiem, gdyby nawet celowo jeszcze podkładał nogę pod paszczę węża. A tak niestety często się zachowujemy, że wchodzimy w samo jądro pokusy, ryzykując nie tylko życiem doczesnym, ale i wiecznym. I jak powiedziałem, możemy mieć tylko taki lęk przed konsekwencjami, przed tym ukąszeniem grzechu, przed tym jadem, który później przez wiele lat w nas się, nas samych niszczy. Taki lęk przed grzechem spowodowany lękiem przed konsekwencjami, czyli o siebie samego, niekoniecznie z miłości do Boga, z miłości do siebie. Widzimy w Starym Testamencie, choćby w słynnym fragmencie, który opowiada, jak Izraelici, idąc przez pustynię, zaczęli oszczerczo oskarżać Mojżesza, że on ich celowo wyprowadził na tą pustynię, żeby oni zginęli. Żydzi nazywają ten grzech laszon hara, czyli zła mowa, inaczej mówiąc obmowa, oszczerstwo. Czyli ten grzech, który zwykle wielu ludzi lekceważy. On ma ogromne konsekwencje w naszym życiu, bo oskarżenie kogokolwiek automatycznie jakby stwarza oskarżyciela dla naszego życia. I to był pierwszy grzech tak naprawdę, jeśli chodzi o raj. Bo szatan oskarżył Boga w oczach Ewy, że Bóg chce źle. Rzadko słyszę u ludzi wyznawanie grzechu przeciwko drugiemu przykazaniu.
A to jest właśnie ten grzech. Oskarżać Boga o zło, które dokonało się w moim życiu. Mieć żal do Niego, pretensje, zarzucać Mu złą wolę. I tak zrobili Izraelici. Zaczęli zarzucać Mojżeszowi, że on celowo ich wyprowadził na pustynię, żeby oni pomarli. Mało tego, widząc nieskuteczność swoich zarzutów, zaczęli oskarżać Boga, że to Bóg nawet doprowadził do tego, że oni tutaj mają tylko to mannę i mannę i to nie widać ani ziemi obiecanej, ani Egiptu już nie widać. I jak zaczęli oskarżać, nagle się pojawiły konsekwencje tych grzechów. Grzech był bardzo ukryty, oni tak między sobą szemrali, nie za bardzo nawet to było słychać, że tam gdzieś w tych swoich namiotach oskarżali Boga, we wnętrzu swoich serc oskarżali Mojżesza. I nagle pojawiły się węże, ni stąd, ni zowąd. Później pojawiły się węże o jadowitym jadzie. Stare żydowskie komentarze mówią, że dopóki oskarżali Mojżesza, to pojawiała się tylko plaga węży. Ale kiedy zaczęli oskarżać Boga, to te węże nabrały jadowitego niebezpieczeństwa. Ich jad był ognisty, że piekł nawet przy ugryzieniu i powodował śmierć. I wtedy Izraelici zrozumieli, że każdy, nawet najbardziej ukryty grzech powoduje bardzo jawne konsekwencje, jadowite konsekwencje. Iluż ludzi narzeka na to, że ma nieprzychylne środowisko wokół siebie, że ktoś na nich narzeka, że ktoś im podkłada kłody w życiu, że ktoś ich oskarża, obmawia. I boli ich to, że to wężowisko jest w ich środowisku, wokół nich. Ale nie widzą tego, że gdzieś w tym ukrytym sercu sami gdzieś jadowicie kąsają swoich bliźnich, Boga, siebie samego, innych, że żyją w oskarżeniu. I Mojżesz na wskutek miłosierdzia Bożego zbudował na palu węża miedzianego i Bóg powiedział, kto spojrzy na tego węża, będzie uzdrowiony i nie umrze. I rzeczywiście tak się działo. Żydzi kontemplowali ci ukąszeni przez węże, pokąsani tego węża miedzianego na palu i przechodziło im to. To była prefiguracja krzyża. Zobaczyć swój grzech, węża. Bo dopóki nie widzieli swojego węża, to ich inne węże kąsiły. Kiedy zobaczyli swój grzech, znikały inne węże. I to jest taki przykład starotestamentalny, który nam świetnie ilustruje, nie sięgając do współczesnych przykładów, bo mógłby się ktoś poczuć urażony albo dotknięty, czy ukąszony przeze mnie, czy ja przez kogoś, że tak jest. Jeśli nawet w najbardziej ukryty sposób grzeszę, później cierpię z tego powodu. I wtedy pierwszym krokiem, żeby z tego wyjść, to przynajmniej bać się o siebie. Zadbać o to, żeby nie było już i tak dużo nieszczęść mamy w życiu. Po co więcej mnożyć? A to jest lawina.
Ale to jest jeszcze niedoskonały żal. Bóg, jak dzisiaj nam to się przedstawia w tym tekście, z Łazarzem pragnie czegoś więcej dla naszego dobra, a nie dlatego, że stawia nam poprzeczki wyżej, żeby nam trudniej się żyło. Chodzi mu o to, żeby było lżej, żebyśmy jak najmniej cierpieli. Zresztą, patrząc na krzyż, nie mamy wątpliwości, że On woli sam cierpieć, niż nam cierpienia zsyłać. Nie jest dość stosownym określeniem, że Bóg zsyła krzyże na innych. Gdyby tak było, to może by Kajfasz wisiał na krzyżu, Piłat, Herod, ale na pewno nie Jezus. Można też obawiać się grzechu z miłości do Boga. <laughs> Trochę to dziwny powód może dla pewnych osób może być bardzo dziwny. Z miłości do Boga? A no właśnie. Widzimy Jezusa przy grobie wzruszonego. On płacze. Bóg płacze z powodu tego, że jakiś człowiek umarł? Jakiś Łazarz z jakiejś wioski z Betanii? W zapadłej dziurze Izraela? No może jakby jakiś ambasador umarł, albo prezydent, to rozumiem. Albo może jakiś biskup, czy ktoś inny. Ale jakiś tam kmiotek umarł i Bóg płacze? Nie dziwi nas to? Że nikt mu nie jest obojętny? Nawet ktoś tak obojętny na świecie, że nawet nazwiska tego człowieka nie znamy. Żadnych osiągnięć. Nie postawiono mu żadnego pomnika. Nie był Cezarem, wojownikiem, generałem armii, nikim. A Bóg płacze. To co ten Bóg ma uczucia? No widocznie ma uczucia. Czy ta rzecz może być dla nas obojętna, że Bóg ma uczucia? Napisano dzisiaj, że wzbudził się w duchu, wzruszył się w duchu i poruszył się w sobie. W greckim języku brzmi to w ten sposób, że w nim dokonała się aż przerażająca, w Jezusie Chrystusie dokonało się przerażające poruszenie wnętrza. Tam jest użyte słowo tarasso, które po grecku oznacza, że ktoś jest przerażony aż, przelękniony o kogoś innego. Matka kochająca dziecko albo ojciec kochający dziecko mogą to zrozumieć. Ktoś, kto nikogo nie kochał w życiu, nie jest w stanie sobie wyobrazić, bo brakuje mu wyobraźni emocjonalnej. Ale jeśli chociaż raz w życiu kochaliśmy jakąkolwiek osobę, to jesteśmy w stanie sobie to wyobrazić. Lęk o kogoś. Ten strach, że komuś się coś stanie. I Bóg ma takie uczucie, ależ oczywiście, ewidentnie stwierdza to Pismo w tym słowie. Tarasso. To jest wręcz przerażające poruszenie, takie poruszenie, że aż ktoś się boi o kogoś, że nie może spać, chodzi, dzwoni, zastanawia się, wygląda przez okno, patrzy przez drzwi, czy coś się nie stało komuś. O tak.
To poruszenie serca jest zrozumiałe, jak powiedziałem, ten lęk Boga o nas. Lęk Boga o nas. Może być zrozumiałe dla kogoś, kto chociaż raz w życiu kochał. Ale jeśli ktoś nie kochał, to nie jest w stanie sobie tego wyobrazić, ani poczuć to. Tu trzeba mieć coś więcej może niż empatię. Jezus objawia w sobie to uczucie, które w nas powinno być. Ta Ewangelia dzisiejsza to jest lekcja, jak kochać. Jak kochać kogo? Jak kochać tylko człowieka? Jak kochać tylko siebie? Czy jak kochać Boga? Tu nie chodzi o lęk neurotyczny, o nerwicę jakąś. Tu chodzi o troskę. Przerażenie przed utratą ukochanej osoby. Takie przerażenie jak ma na przykład żona, bo się boi, że mąż od niej odejdzie, albo mąż, bo żona zaczyna przestawać się nim interesować, albo dziecko, bo widzi, że rodzice się kłócą i może utraci ich i oni się rozwiodą. Jest coś takiego w człowieku wtedy. I wiedzmy, że jest to mikroskopijne uczucie w stosunku do makroskopijnego, które budzi się w sercu Jezusa. Jeden drobny element, a jakże nam odsłania serce Boga wobec nas. Przerażenie przed utratą ukochanej osoby. To jest wyższy poziom miłości Boga wobec nas. I tego, co Bóg chciałby nas zobaczyć, kiedy przychodzi do nas grzech i mówi zgrzesz. Powinniśmy mieć wtedy przerażenie, bo utracimy Boga. Bo tego Boga wtedy zobaczymy gdzie? W grobie. I tak się stało. Nieśmiertelny stał się śmiertelnym, żebyśmy mieli ewidentny dowód, że zabijamy Go, kiedy grzeszymy. Żebyśmy nie mieli wątpliwości, że tak nie jest. Że ranimy Jego uczucie. Bo Jemu zależy na nas. To nie jest Bóg deistów, który gdzieś na wysokim nieboskłonie przygląda się światu, który stworzył i jest obojętny na to, co się tu dzieje. To jest Bóg uczuciowy. Dziwi nas trochę zachowanie Jezusa, bo najpierw zwlekał 4 dni, aż Łazarz zaczął cuchnąć, a później szybko biegnie do grobu i zanim jeszcze cokolwiek się stało, każe mu wyjść. Jakby przerywając te wszystkie lamenty i rozmowy z Martą, Marią i z innymi ludźmi. Najpierw jest zbyt powolny, a później jest zbyt szybki. O co chodzi? To ma on uczucie tego Łazarza, czy nie? Wydaje się, że ma rozchwiane uczucie Pan Bóg w Jezusie Chrystusie. Ale tak nie jest.
Zwlekał wobec naturalnej śmierci Łazarza, ale nie zwlekał i pośpieszył wobec śmierci ducha. Bo ta Ewangelia jest, mówię, lekcją, jest ilustracją, to jest ikona raczej do kontemplacji, żeby się nauczyć, jak być ludzkim, czyli boskim. Bo od Boga może się człowiek nauczyć siebie samego. On jest tym naszym projektem. Na swój obraz nas stworzył i oczekuje, że będziemy kontynuować tą pracę w nieskończoność. I On nam pokazuje, jak to robić. Że sama śmierć biologiczna to nie jest przerażenie, ale śmierć duchowa, tu już trzeba niezwłocznie działać i trzeba się wzruszać. Tymczasem na pogrzebach ludzie płaczą, ale kiedy zgrzeszą, śmieją się. Jesteśmy zdeformowani, czy Pan Bóg ma rozchwiane uczucia? Kiedy ja na to patrzę, jestem przekonany, że chodzi o mnie, a nie o Niego. To nie On jest nienormalny, tylko ja. I nie On ode mnie ma się uczyć miłości, ja go nie będę pouczał kochaj mnie, bo ja ci pokażę, jak to się kocha. Tylko On mnie uczyć miłości ma. I tak jest. Dobrze by było, gdybyśmy, bracia i siostry, zrozumieli Jezusa dzisiaj w tej lekcji i nauczyli się od Niego tej bojaźni. Bojaźni grzechu nie z tego powodu, że nam się coś stanie, tylko bojaźni grzechu dlatego, że On później przeżywa mękę utraty nas. No trzeba mieć trochę wyobraźni uczuciowej, współczucia. Wyobrazić sobie, że On też ma uczucia. Że On też nie chce nas stracić. To nie jest Bóg z książek, to jest Bóg żywy. Za każdym grzechem stoi zlekceważona miłość Boga. Dlatego też prorocy bardzo często w swoich proroctwach u Ezechiela, Jeremiasza, szczególnie Ozeasza, porównywali każdy grzech do cudzołóstwa, czyli do zdrady. Czyli do naruszenia uczuć, do zranienia serca, do tego przerażającego ciosu prosto w serce. Kiedy oglądamy jakikolwiek obraz Jezusa, to nigdzie On nie ma odsłoniętego mózgu i nie ma litanii do świętego mózgu Jezusa. Nie ma litanii do wątroby Jezusa, ale jest litania do serca Jezusa. I On tylko tą część ciała odkrywa, wewnętrznego ciała przed nami, żeby dać nam do zrozumienia, nawet w obrazach, czy obrazkach jakichś dewocyjnych, że tu chodzi po prostu trochę o miłość. I On się wzruszył przed tym grobem, żebyśmy my też się wzruszyli przed grobem Jezusa. On przed grobem człowieka się wzruszył, bo bał się go stracić Łazarza. A czy my mamy ten lęk przed utratą Boga, stojąc przed grobem Jezusa? Ja, bracia i siostry, przyznam szczerze, że niewiele jest we mnie miłości do Boga. Że mnie to boli, że mnie nie boli, kiedy mógłbym utracić Boga w grzechu.
Że ja nie mam tak wrażliwego serca, jak On ma wrażliwe serce na mnie. Powinien mnie wiele razy zgnieść jak żmiję. Ale zawsze mnie traktował jak gołębia. Powinien mnie zawsze, może po każdym grzechu zniszczyć, a On mnie jeszcze wynagradzał często. Jest dobry dla mnie. I przykro mi jest w sercu, że jestem taki wobec Boga niewdzięczny. Ale podziwiam Jego wdzięczność i dzisiaj przy tej Ewangelii też się wzruszam, chociaż na pewno nie tak jak On. Wzruszam się tym, że On się wzrusza lękiem, żeby mnie nie utracić. I wiedz o tym, że również ma takie wzruszenie do Ciebie. Że teraz patrzy się w tej świątyni prosto w Twoje serce i oczekuje, że chociaż ono na chwilę się powiększy z tęsknoty za nim i z lęku, żeby go nie utracić. Amen.